Dzień dobry, tu Paweł Kozioł. Dziś będę komentował grę z grupy N internetowej Ligi Go Iglo. Wisza kontra Szpur, wygrana białych o sto sześćdziesiąt jeden i pół punkta. Zobaczmy, co mówi na ten temat komputer. Mówi, że do pewnego momentu gra była jeszcze jakoś w zasięgu białych, a potem nastąpiła wielka katastrofa. Doceńmy też to, że grający białymi skomentował ileś tam rzeczy, na przykład tutaj napisał, że biały powinien wyjść tą grupą. I no, cenne jest w ogóle, że analizujemy partię po jej zakończeniu. Teraz wyłączmy analizę, żeby nam nie wyświetlała kropek i idziemy. Tutaj biały trochę chciał skomplikować, bo zamiast odpowiadać na ten ruch podszedł do narożnika przeciwnika. To jest zupełnie dopuszczalne, tylko trzeba liczyć się z czymś takim, na przykład tak jakoś to może pójść. Przepraszam, nie ten ruch, ten. I tu się biały w, w ten na przykład sposób łączy. Inny stary wariant to jest, że się grało kosumi. Trzeba było pamiętać, żeby zagrać taki sobie kształtu nie zepsuć, bo hane dla białego byłoby za duże. I jakoś tak to przebiegało. Więc moż-, można się też na, na coś takiego czarnymi zdecydować, jeśli chcemy pozycję skomplikować. Zaś na miejscu białych, gdybym miał zamiar niedogrywania tutaj, to raczej bym podszedł tu. Dlaczego? No, ponieważ Shimari czarnych w tym narożniku akurat pomaga temu kamieniowi, więc troszkę mniejsze bym on miał wtedy wsparcie, ale to są szczegóły. Na miejscu czarnego wolałbym już to Joseki. Chodzi o to, że jak gramy tak, no to zostaje nam punkt cięcia, który biały może kiedyś tam aktywizować, zwłaszcza jeśli mu się uda tutaj dograć. No i w związku z tym w tej pozycji, jeśli biały się cofa, to często czarny ma ochotę jeszcze dograć tu, aby właśnie tego podchodzenia od tej strony nie było, aby się wzmocnić. Biały się cofnął, czarny nie dograł, uznał, że Shimari jest ważniejsze i pewnie uznał prawidłowo. Czar-, biały, biały tu wreszcie zabezpiecza ten narożnik i teraz czarny popełnia błąd. Takiego ruchu nie ma, a nie ma go dlatego, że jeśli zagramy tak, to nawet zakładając utratę narożnika, To, to czarny po prostu ma bardzo niską pozycję, a biały ma świetną ścianę, więc i tak czarny nie będzie chciał się tam czołgać, a jeśli tak, no to lepiej jest zagrać tutaj, uniemożliwić przeciwnikowi budowę tygrysiej paszczy. Popatrzmy zresztą, jak ładnie te kamienie się tutaj koordynują. No tutaj nie trzeba było wymyślać nowych ruchów, jeżeli stare ruchy załatwiają nam wszystko, co byśmy chcieli. Potem biały mógł zagrać tygrysią paszczę, zagrał tak. To jest trochę nieefektywne. Jest taka śmieszna metoda analizy sytuacji w grze, tewari to się nazywa po japońsku. A chodzi o coś takiego, że zamieniamy kolejność ruchów i wyobrażamy sobie na przykład, że najpierw zostały zagrane te dwa białe kamienie i te dwa czarne. No to biały w takiej sytuacji oczywiście nie cofałby się tutaj, tylko zagrał Hanę. Więc wiem, wiemy, że to nie mogła być dobra sekwencja dla białego. Czarne się wydłużają, logiczne. Dalej, dalej warto byłoby to Hanę zagrać. Biały zamiast tego roz, rozszerza ten narożnik, to też jest duży ruch i dość niewygodny w, w odpowiadaniu, bo grozi wzięciem bardzo dużego narożnika. Tutaj są jakieś straszne taktyczne sekwencje, które częściowo zależą od drabinki. Na szczęście w tej chwili drabinka jest dla czarnych, więc można było próbować tego. Standardowe zaś podejście do takiego shimari jest z tej strony, gdzie biały może się tak zabezpieczyć, czarny może po prostu dokończyć, taki split nastąpił. Narożnik jest duży, ale nie ma przynajmniej biały całej tej bandy. Więc można było tak grać. Czarny zagrał troszkę innego splita, biały go pogonił i to jest ważne, ponieważ zabezpiecza przed tym ruchem czarnymi, a ten ruch z kolei wspiera jakieś takie akcje tutaj. Więc zysk dla białego, podejście oczywiście, kopnięcie logiczne, chociaż można było rozpatrywać po prostu tę tygrysią paszczę dalej. I biały grają trochę później. Tu tnie. Nie jestem fanem tego ruchu, nawet jeśli działa. W sensie, że bardzo chętnie bym tutaj zagrał, rozdzielając po prostu obie czarne grupy. Jeśli czarny będzie pchał, no to robi krzywdę tej grupie. Jeśli ona wychodzi, no to można, można ją gonić i się wzmacniać dzięki temu. Jak ona już skutecznie wyjdzie, no to zawsze mamy ten zakręt. Lokalnie, a globalnie mamy na przykład ten ruch, czy, czy nawet od razu to podejście z groźbą właśnie jakiejś taktyki.
Biały przeciął, czarny zdecydował się oddać te kamienie i to była dobra decyzja, tylko jeśli mamy taki zamiar, to poprawmy trochę tę sekwencję. Póki te kamienie są na planszy, zagrajmy Atari. Dopiero potem je oddajmy. I tu można jeszcze pozycję wzmocnić. I okazuje się, że kosztem, prawda, tutaj tych dwóch kamieni czarne mają bardzo ładne wpływy i mogą sobie no, spokojnie patrzeć w przyszłość. Rozbudowały swoją pozycję. Tutaj to zostawienie tego ruchu to jest smutna rzecz i pierwszy, drugi tak naprawdę po tym zejściu poważny błąd czarnych. Co trzeba było robić? Trzeba było no jakkolwiek zareagować chyba. Trochę mniej to jest luksusowe niż poprzednia sekwencja, ale zawsze możemy jeszcze takie hane zagrać i w przypadku cięcia po prostu nawiązać jakąś walkę. Niekoniecznie te dwa kamienie czułyby się dobrze. Ale w partii poszło tak. Biały tutaj podejmuje taką dość osobliwą decyzję. Znaczy, rozumiem plan, że chcemy ściany z tej strony, ale oczywiście nic złego nie było z tym ruchem, zwłaszcza że on uruchamia jeszcze jakieś groźby inwazji tutaj. Poza tym, no można było, jeśli chcemy te kamienie oddać, to zagrać tak, a jeśli nie chcemy ich oddawać, to zagrać tak i zacząć grozić po prostu jakimiś akcjami tutaj. Idźmy dalej. Próba budowy ściany. Ta ściana trochę bardziej byłaby też skuteczna, gdyby najpierw czarny musiał coś zrobić z tymi kamieniami i z wsparciem tego kamienia mamy fajniejsze tutaj moje, a tak nie mamy do końca pewności, że zdążymy. To jest dobry ruch, że czarny próbuje wyjść na prowadzenie w tym wyścigu tutaj, ale trzeba go było jeszcze kontynuować. Tak, tak i tak. I teraz się nagle okazuje, że mimo tej ściany biały wcale nie ma tutaj tak dużo, a jeśli dogra, no to czarny na przykład jako pierwszy może tutaj zacząć redukować. I to była możliwość jakiegoś tam powrotu czarnych do gry.
To był w porównaniu błąd. Biały wreszcie gra tu. Tej decyzji czarnego kompletnie nie rozumiem. Znaczy, łączyłbym się po prostu, wzmacniał. Mamy jeszcze tu groźbę cięcia, więc biały też się wzmocnić musi. Bicie tutaj znowu. Po co zabezpieczać ten punkt, w którym mamy tak mało? Można jeszcze tutaj pchnąć. Pewnie biały tak odpowie, żeby się zabezpieczyć. Można wreszcie o tę grupę zadbać, bo ona jest słaba. Może nie, nie Keima, tylko taki prosty skok. I jakoś no próbować wzmocnić swoją pozycję i grać dalej. To jest małe, więc biały zdąża z atakiem na tę grupę i to jest drugi taki kluczowy moment. Biały dostał wszystko, co chciał. Ścianę tutaj, uzupełnienie do niej, a wcale nie musiało tak być. Czarny ucieka. Zasadniczo uciekałbym bez kontaktowego ruchu, jeśli bym miał taką możliwość. Bo tutaj jest coś takiego. I teraz biały gra niedokładnie, bo mógł zagrać zwyczajnie tak. Po czymś takim niech sobie ta grupa wychodzi, bo zobaczmy, ile nam tutaj z kolei moja w zasadzie już prawie terenu czarne oddają. Nie musimy zabijać, żeby wygrywać, wystarczy zdobyć przewagę. Po tym ten kamień jest no bardzo biedny, no nie wyobrażam sobie próby uruchomienia go w jakiejś sekwencji. A te kamienie bardzo tej grupie przeszkadzają, więc można było zagrać silniej, bo białe zagrały tak. I czarne grają tutaj i w tym momencie powinny były ciąć. Chodzi o to, że tu jest bardzo dużo punktów cięcia i jeśli nawet stracimy ten kamień, no to to cięcie, tu jakieś Atari, tu jakieś Atari i to wszystko prowadzi nagle do sytuacji, w której ta grupa zyskała większe możliwości ewakuacji. Może, może nawet ko tutaj zagrać, żeby to ponuki nas przeciwnika nie straszyło za bardzo, żeby zmienić się w taką brzydką, wielką kluchę. Można było generalnie tu nawiązać walkę. Można też zacząć od tego ruchu, wzmacnia nas, grozić podwójnym Atari. I tutaj się zastanowić, co my właściwie chcemy. Może to nawet zadziała.
Tylko to, to by trzeba dokładnie policzyć te wszystkie sekwencje i się zastanowić, czy uciekniemy, czy przeciwnik będzie wystarczająco osłabiony. Nie, to jednak nie jest, to jednak byłaby przesada. W każdym razie to cięcie jest ważne, niezwykle ważne. Czarny go nie zagrał, to jest duży ruch, ale nie, nie odnosi się do głównego problemu, jaką jest, no, jakim jest straszna słabość tej grupy. Białe tutaj odrobinę przesadzają. Tu trzeba było się pewnie mimo wszystko zabezpieczać, bo też problem jest taki, że spychamy kamienie przeciwnika na naszą grupę. To może być dobre, jeśli my zdążymy ją wzmocnić, ale kiepskie, jeżeli wzmocnimy w takiej sekwencji przeciwnika. I tu się coś takiego niestety zaczyna. Czarne poprawiają sobie kształt. Może powinny teraz zagrać tutaj po prostu. I to biały musi wykazać, że, że tutaj ta grupa wcale nie czuje się źle. No może coś takiego zagrać, może się wydłużyć. Ale tu już się jakieś przykre rzeczy, czy po tym ruchu, czy po tym ruchu mogą wydarzyć. Więc to wyjście czarnego to jest no bardzo, bardzo lokalnie na jego korzyść. To jest niestety moment, w którym czarny zaczął wykazywać, biały zaczął wykazywać jakieś słabości czarnych i zabezpieczył tę grupę po prostu tutaj. Ten ruch, no niby duży, ale w gotę i umożliwia białym uruchomienie ataku na tę grupę. Początkowo czarny się broni dość skutecznie, chociaż oddaje kamienie, oddaje wielkie wpływy, to powinien tutaj zachować bezpieczeństwo, zwłaszcza po tym błędzie białych. No, tak trzeba było zagrać. I wydaje się, że z tą grupą jest wszystko w porządku, ale biały gra tu, a czarny gra źle. Trzeba się było po prostu połączyć. Zauważmy, że to jest niegroźne, bo bijemy te kamienie od razu. I to jest niegroźne, bo od razu gramy Atari. I zawsze te dwoje oczu się w ten sposób znajduje. Jedno, jedno tutaj, drugie tutaj. Natomiast czarne zagrały tak i się okazało, że istnieje dla białych takie fajne tesuji.
Jeśli się czarne połączą, no to nie mają oczu, a tu raczej nie widzę perspektywy na ucieczkę. A jeśli czarne zagrają tak jak w partii, to jest taki ruch. Bardzo śmieszny, bardzo łatwy do niezauważenia, który działa tak, że jeśli czarne zagrają tutaj, to tracą te trzy kamienie, a jeśli jak w partii zagrają tu, nie widząc, że grają autoatari, to stracą wszystko. No i od tego momentu w zasadzie wynik partii jest wiadomy. To jest no, też nieskuteczne, bo wiemy, że ta grupa zginie, więc po co dokładać do niej kamienie? To jest strata. Biały się po prostu rozwija. Czarny próbuje jakiejś tam ucieczki, ale widać, że nie ma gdzie. Tutaj no też utrata tego jednego kamienia nie jest niczym groźnym. No, poprawia się ciągle białych pozycja, bo tutaj nagle czarne też ponoszą wielką stratę. I tylko tu się pojawia no drobny problem z ko. Biały gra tu, żeby dobić kamienie przeciwnika. Ja myślę, że najprościej byłoby się tutaj połączyć od razu i potem do, zabijać te kamienie. Kilka ruchów to zajmie, ale można w ogóle wcześniej. Taki ruch też byłby do pomyślenia, bo on zabija te kamienie, gwarantuje nam wszystkie łączenia, jakie są na planszy i nawet jak tutaj coś stracimy, no to i tak mamy pewną i bezpieczną wygraną. Można też było tak to po prostu rozgrywać. Czarny tutaj wchodzi, biały trochę przesadza. Bo to może był moment po prostu, żeby się cofnąć. Jeśli tak, to żyjemy w ten sposób. Jeśli przeciwnik... Nie, przeciwnik nie ma tutaj jak walki nawiązać. Tutaj nagle się robi tak, że ta grupa nie do końca jest żywa, ale ma na zewnątrz wystarczająco dużo opcji, dużo opcji. Po prostu ja bym zagrał tak. Podwójne atari na te kamienie i na te. Którekolwiek zbijemy, jesteśmy połączeni, jesteśmy szczęśliwi. Natomiast po tym połączeniu już nagle to ko się robi ważniejsze. Oczywiście można było jeszcze, jeszcze zagrać tak i też mieć święty spokój. Cały czas mamy dwa oddechy, a potem mamy oczy po prostu. Za to czarna grupa wcale oczu takim ruchem nie zyskuje. To jest fałszywe i to jest fałszywe.
Więc można było też tańszym kosztem z tego się wykpić. No w tej sekwencji już nie mamy tego ruchu, już musimy wygrywać ko. I tu pewnie czarny powinien mimo wszystko zbić. Na szczęście biały ma przynajmniej jedną lokalną groźbę. I teraz raczej, raczej by to zmierzało w kierunku, że warto by tutaj łączyć. Potem. Tutaj białe się wzmacniają na dole. Murują tutaj tę przestrzeń. To jest ważne, zwłaszcza że ta grupa wcale nie jest jeszcze silna. Że gdzieś tam w którymś momencie mogłoby coś takiego nastąpić i zwłaszcza bez tego ruchu to mogłaby się zrobić bardzo brzydka klucha w którymś, w którymś wariancie. Tu białe dość mocno redukują ten teren. Cały czas plusy terytorialne. No jedyną szansą dla czarnych byłoby uruchomienie tego ko mimo wszystko. A białym, no póki jest oddech, polecałbym nawet zagranie tego. Atari dwoje oczu. Żeby po prostu tę sytuację domknąć i żeby już nic nie mogło w wyniku gry zmienić. Tutaj czarny próbuje się szarpać, ale w otoczeniu tylu białych kamieni ta grupa nie ma szansy na życie. Jedno, co bym poprawił, to może bym zagrał tak nawet. Może tak, może tak, jeśli się boimy, ale chodzi o to, żeby ograniczać tę grupę bardziej. Ochrona przed cięciem. To oko jest fałszywe i to fałszywe na dwa sposoby. Biały może zagrać albo tutaj, albo tutaj. No właśnie. Tu oka nie ma.
Tutaj bardzo duże jose w ogóle, jedno i drugie. Takie jest niebezpieczeństwo odpowiadania na wszystkie ruchy przeciwnika, że może po tym warto by zagrać tu, bo tak to kończymy tu w gotę i tu w gotę i tu w gotę. Biały po prostu powolutku zyskuje coraz, coraz więcej, nawet wiosa. Kolejne próby przeżycia tą grupą bez powodzenia, bo to się udać nie może. Biały się tylko zabezpiecza. Tu jeszcze można było czarnymi ko prowokować, ale to by nie zmieniło wyniku partii. I tym ruchem w zasadzie czarny zabija sobie tę grupkę, bo nawet gdyby teraz zbił to ko... O, zbił nawet. To dostaje po prostu Atari. I gra się kończy no, zdecydowaną wygraną białego. Mam nadzieję, że ta analiza się jakoś przyda. Dziękuję bardzo, do widzenia.